Kiedyś w podstawówce mieliśmy taką sytuację, że nauczycielka od biologii powiedziała, że każdy ma przynieść coś do doświadczenia. Nikt nie wiedział dokładnie co, więc każdy przyniósł co innego. Ktoś ziemniaka, ktoś wodę, ktoś kamień. A ja oczywiście zapomniałem. Dopiero jak wchodziłem do klasy, przypomniałem sobie, że nic nie mam. Więc wymyśliłem, że po prostu wezmę sok z kartonika i powiem, że to do badania kwasowości. Brzmiało naukowo, nie? No więc stawiam ten sok na ławce i udaję, że robię pomiary, a mój kumpel, oczywiście ten, co zawsze ma najwięcej pomysłów, mówi: stary, a co jak to się zmiesza z czymś i wybuchnie? Wszyscy się śmieją, ale jeden typ faktycznie wlał trochę octu z innego doświadczenia. I to się spieniło jak szalone. Sok pomarańczowy wystrzelił na pół klasy, a ja miałem plamy jak dalmatyńczyk. Nauczycielka weszła, zobaczyła ten bałagan i tylko westchnęła. Czy ja naprawdę wyglądam, jakbym chciała dziś rozmawiać z dyrektorem? Cała klasa ryczała ze śmiechu, a mnie nazwali profesor Pomarańcza na resztę roku.